Polityką gestu, pojedynczego radykalnego gestu w polityce parlamentarnej, demokratycznej niczego się nie zmieni. Politykę demokratyczną zmienia się poprzez długotrwałe, spokojne budowanie zaufania społecznego, przekładające się na poparcie i na wpływ instytucjonalny. I tutaj przed nami jest, powiedziałbym, dyskusja i wewnątrz Konfederacji, wśród wyborców Konfederacji jest bardzo poważna dyskusja o strategii działania politycznego. Czy to ma być strategia działania radykalnego, które polega na robieniu właśnie akcji opartych na skandalu, na kontestacji, czy to ma być bardziej praca narodowo-demokratyczna, praca organiczna, praca, która jest spokojniejsza, ale ma przynosić efekty w dłuższej perspektywie i wychodzić poza 1,5 miliona wyborców, które mamy, i sięgać po kolejne miliony wyborców, które dotychczas były w jakiś sposób zafascynowane partiami takimi jak PiS, Platforma, Polska 2050 czy PSL.